Dziecko kurwa bęc! Pojebany, pojebany, wstań taniec, opętanie! To jest taniec, opętanie z wykręcaniem stóp! Cały pojebany klub robi łup, łup, łup! Cały pojebany klub robi łup, łup, łup!
Myk, pyk, pyk, dziecko kurwa już upadło, czaszka poszła w drzazgi i kolejny wkurwiony czołgista. No i standardowo wybieramy sobie jakiś losowo czołg, to będzie moja pierwsza bitwa, zobaczymy, czy wygrana, czy wyruchana. A niech będzie z grubej rury pierdolne. <clears throat> Dobra, let's battle. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, kurwa. Losowanie trwa i... Lakewile. Dobra, nie ma art. To już jest ok. Czego ja tu mogę się spodziewać? Kurwa, mają jednego też tego co ja. I magazynkę. W sumie to mamy te deczki, to one mogą tam pojechać ten. No niestety to nie jest wieżowiec, więc tam nie pojadę. O kurwa. O, sorki. Mam nadzieję, że tym razem nie wpadnę, nikt nie będzie mnie tu witał. I tak dalej. O. No, ten przynajmniej normalnie tą polską flagę wpierdolił, co prawda na jedną stronę, ale to się nie liczy na ile stron pierdolnięta, tylko ważne, że poprawnie, bo <laughs> nie ma to jak pierdolnąć flagę Maroko, kurwa. I jeszcze tam przykładowo w niku mieć PL jak ja, czy po prostu, no wiadomo, o co chodzi z tym PL. <clears throat> Nie moja wina, że to tak się potoczyło. Dobra, pojedźmy szerszym, kurwa, kątem. Już ładnie coś tam wyskautowało i dostało. Dobra, to już się pokazał obiekt, to może mu pierdolnę tak ostrzegawczo. Nie, jednak nie. O, kurwa, jedno. O ty bambusie pierdolony w dupę kopa. I gąska, kurwa, i ruchanie. Jep, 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 jep. Ruchamy. O nie! Dobra, tego nie widzieliście, bo to oczywiście nie jest nagrywane. To jest wszystko powtórka. Ja no świruję, kurwa, dałem dupy. Dwa strzały poszły chujowe. Za bardzo się napaliłem, ale dobra, jest obiekt, żyje. No to niedobrze. No ale tam teraz będzie ostrożniej grał. Dobra, suniemy dalej na kościół, żeby nie robić jakiegoś przypału.
No. Dobra, pakiet przeładowany, trzeba teraz ostrożnie tu wyjechać, bo tu <clears throat> lubią sobie. Chociaż kurwa, nie, no dobra. Oj, o. Panie ST1, spierdalaj. O, to jest kurwa nieobliczalny czołg, on po prostu... Nawet goldowe <clears throat> pestki się jego nie i mają. O, zobaczmy, kurwa. Tak skromnie. Coś tam jest, IS-7. Aha, to z tamtej strony jeszcze Foch jedzie. Foch, 9 tierus. O i 50 będzie widać. Ona będzie strzelała, a ja jej kurwa gąskę. O, i o to chodziło. Teraz troszkę cofniemy, jakoby nam nie wykurwili. Dobra, tutaj szybkiego takiego reloada dla zasady. Troszkę tu jestem odkryty, ale... Czyli tak, tam jednak wjeżdżają na bazę. Coś się cofa, coś się... Coś tu zsiepałe. Nie wiem, czy wrócić, kurwa, czy nie wrócić. Czekajcie. No jest jakaś tam pała. No tam też jest, dobra. To poczekajmy. No tam jest trzech. Kurwa, jak ja logicznie myślę w ogóle. Że tutaj pyk, tu kurwa, tam jadą. Ho, ho, ho. Z reguły to miałem to w dupie. Ale dobrze, niech oni tu wyjadą. Penetrate. Pokaż ktoś kurwa japę. A, i tą 50 żeśmy tak zadymali, że teraz nie ma... O ty śmieciu pierdolony w dupę kurwa kopany. Dobra, nie, no to chuj mu w dupę, bo... Wdupczą mnie. Przodujmy. Gdzie jest przeładuj? Aha, ja zaznaczyłem go. Dobra. Fajnie by teraz to wypierdoliło gonga. Dobrze. Niedobrze. Kurwa mać. No i co? No i ja go nie widzę, no bo co? Bo się skitrał za tym gównem. Oj, przepierdolone jest. Nie wiem, co tu zbytnio zrobić. Od frontu nie pojadę, no podjechałbym tam, ale tam są dwa czołgi, które mnie zadupczą. No ten zginie. No, może w potylicę wypierdolę.
No, pięknie. Dobrze. No ty kurwa. A, nie jest tak źle. Przeładowywuję. Możecie opierdolić pałę. <clears throat> Dobra, mamy jeszcze 3K Mausa. Tam coś jedzie, ale na razie mnie to nie interesuje. Może dopierdolę troszkę tego Isa tak dla zasady. Tak żeby się nie czuł zbyt ważny. I jeszcze tego... Kurwa, no nie przebiłem. Dobra, tego dojadą. Panie Is. No, kurwa. Jesteśmy za wysoko, żeby coś tu... A, pa, w ogóle się wrócili tam. Trzeba ostrzelać ich. Raz. Dwa. I... W okular. No, prawie w okular, ale... O, jeszcze Isek ma 2K hapsa. A, to... Tam delikatnie mi jebnu. Te 30 można było dopierdolić, ale niech jeszcze mouse zgarnie. I teraz. I teraz wjeżdżamy na mikrofon, kurwa. Supra... O, ty dobijaczu pierdolony w dupę kopany. I pan T30 suck my dick. O, dwie peski mi zostało. Dobra, to już goldowymi postrzelajmy. Troszkę no, nobstwo. Aha, i to ostatnio, co ja ten. O, widzi mnie, kurwa. Jesteś. Cześć. Ty oszusto. Szukisto. No chodź, przecież ja nie mam magazynku, nie mam pestek, ładuję. O, ja pierdolę, magazyn mam, stary, wyskakuj. Dobra, co tu mamy? Jakiegoś mamy żonkila. Dobra, to... Kurwa, gold pestko poszło. Coś tam widać. Ale gold to. No kurwa, wykończy mnie, po mnie. A nie, skitram japę. A skapowali! Pchy. Żałosne. 300 kafli? Za co, kurwa? 250 za wykonane? Ukończono.
Jak? Jak to jest moja pierwsza bitwa dzisiaj, kurwa. Misję... Dobra, w celu ukończenia misji strategicznej skończ następującą misję w dowolnej kolejności, ale ja no nie zrobiłem tego, przecież wiem o co tu chodzi. No, przetrwaj 7 bitew w ciągu 24 godzin. Ktoś kurwa grał na moim koncie. Nie. Ja nie wiem, jak to naliczę, niech im będzie. Kurwa, darowanemu hajsu w japę się nie zagląda. Dobra, co tu mamy, kurwa? 6k damage'u najwięcej może być. Expa. No, 25 troszkę mniej. Żadnych medali. Ale dobra, zrobiłbym czy nie? Otrzymano... Nie, straciłbym tam z 10k przez te goldowe pestki ze złote. Ale to wszystko. Dobra, pozdro. Trzymajcie się. Fuck yeah.